Cześć, witam Was z tej strony specCat. Witam Was ja i mój gracik Kacik. Witam z placu bojów. Co ja tutaj robię? Mamy tutaj do wywiezienia taką małą kupeczkę ziemi. Dzisiaj trzeci dzień wywózki. Dwa samochody jeżdżą na zmianę. Tu, gdzie koparka teraz stoi pod słońce, nie widać za bardzo. Tu była taka hałda. Taka niewysoka, może jak wysokość tej tutaj. Także 2 dni, około 35 samochodów wywiezione. Dzisiaj trzeci dzień. Do wywiezienia mamy tutaj to, co widzimy z wykopu. Jest to tutaj szkoła, rozbudowa szkoły. Także taka mała dziurka. A z takiej małej dziurki takie małe hałdki. Kopały to koparki obrotowe. Spych to podgarniał. Także będzie co robić. Część ziemi zostanie do obsypki, aczkolwiek jest tutaj przewidziana wymiana gruntu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli przyjdzie to całe wywozić, no to troszkę to potrwa na te dwa samochody. Chyba że dobiorą jeszcze więcej samochodów. Dajcie znać w komentarzach, jak myślicie, ile potrwa ta wywózka na dwa samochody. Ja nie będę tutaj mówił nic, ale mam już tu jakieś wstępne oszacowania. No, także taka mała hałdka. Dajcie znać, jak myślicie, ile to potrwa. O, tak to wygląda z bliska. Kasprowy. Prawie że no jest tego. No ale też dziura nie mała, 4 metry głęboka. No i taka dosyć duża, zaraz wam pokażę. Swoją drogą ciekawe, czy mi te ramię wytrzyma, co było spawane. Może tu tak z daleka, żeby tam nie kręcić ludzi, żeby nie mieli pretensji. Chłopcy naderowcy robią płytę. Płytę. Momencik. Aha, myślałem, że mnie wołają. Dobra. To nie mnie. Makalach do dyspozycji.
I znowu mamy tu słoneczko. No mogłyby jeździć trzy samochody. Śmiało na kółko robią jakieś 30 minut. Także mogłoby jeździć jeszcze ze dwie wywrotki mogłyby jeździć. No mi to pasuje, troszkę postoję, załaduję, postoję. Materiał po prostu masakra do ładowania. Spulchniam se to tylną łyżką. Tu prawdopodobnie miał najazd ten spych i to wszystko podpychał do góry. Także muszę sobie to trochę spulchniać. Ił przemieszany z gruzem. Tak uwalcowane, że po prostu no ciężko odspoić to tą przednią łyżką. O, widać nawet gąsienice tutaj odbite, jak tu wjeżdżał. Także on to se tu troszkę to zawalcował. Tak to wygląda z góry. Proszę bardzo. Nagrywamy na żywo z placu budowy. No. Taka mała chałtka. Wejdziemy tutaj na najwyższy punkt. No a tu... Kurde, tu jest tego... A jest. Proszę bardzo. Majster już do mnie krzyczy, kaj żech wlŏz. No, tak to wygląda. Dawajcie w komentarzach, ile samochodów tu przewidujecie. Tam jest wykop zrobiony. Oj, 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 tu jest wożenia, a wożenia. Nie byłem jeszcze tutaj z tej strony, nie widziałem tego, jak to wygląda, ale teraz widzę, że to jest po prostu... <laughs> Nie będę podpowiadał. <laughs> Tak po prawdzie to samemu mi jest ciężko to oszacować. No to jest kwestia przeliczenia wykopu razy sześciennej i do wszystkiego można matematyką dojść. Generalnie już to tam żeśmy gdzieś przeliczali, ale gdzieś to zapomniałem. No dowiedziałem się wczoraj, że tu do obsypki ma być wymiana gruntu. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Jak to przyjdzie to wszystko wywozić wykonawcy, to troszkę go szarpnie po kieszeni.
No i przede wszystkim bym musiał chyba jeszcze zamówić ze dwa auta, jak się okaże, że to wszystko jest do wywózki, bo na te dwa samochody to będzie to dosyć długo trwało. No. Zobaczymy. Swoją drogą w ostatnim odcinku mówiłem o tym ramieniu, co mi pękło ostatnio. Zostało pospawane, wzmocnione. No ale jak to wszystko załaduje i wytrzyma te ramię, no to znaczy, że jest dobrze zrobione. Dobrze zrobiona robota. Jeżeli ktoś nie widział, to zaraz pokażę, o co mi chodzi. O, tutaj te miejsce takie mało istotne w tym ramieniu. No ale jak ma pęknąć, to niech pęknie, gdy będzie na dole, bo jak pęknie w tej pozycji, co jest teraz, to siłowniki wszystko pokrzywi. Dobra, żegnam Was, ja i mój kacik gracik z placu boju. I zobaczymy tam może na koniec tygodnia zdam Wam relację, ile zostało wywiezione, a ile zostało, ile znikło z tej małej chałtki. Dobra, trzymajcie się tymczasem. Pozdrawiam, hej.